Dzień dobry, witamy serdecznie na naszym kanale. Witam redaktora Janusza Pinderę.
Witam serdecznie.
Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o sytuacji w wadze ciężkiej, bo zebrało się tak naprawdę kilka wydarzeń, które wymagają trochę naszego komentarza, o których chcemy porozmawiać. Zaczynając od tego, które wydarzyło się w ringu. To był sam początek ostatniej gali grupy Top Rank. Wracający po 10 miesiącach przerwy Damian Knyba nokautuje Richarda Larteya w trzeciej rundzie taką bardzo ładną, trzeba powiedzieć, akcją, wykorzystując ten wreszcie osławiony zasięg ramion, który jest cały czas reklamowany, bo powiem szczerze, oglądałem właśnie z amerykańskim komentarzem i tam oczywiście to cały czas podkreślano, że to go winduje w rankingu współczesnych i historycznych zawodników wagi ciężkiej niezwykle wysoko, ale my to wiemy od dawna, natomiast nie widzieliśmy długo tego efektów, przynajmniej w takiej skali, w jakiej byśmy chcieli. Tymczasem tutaj trzeba powiedzieć, że wszystko wyszło lekko, łatwo i przyjemnie i to był rzeczywiście powrót, który pokazał, że Damian Knyba jednak może dojść do pewnego poziomu w tej następnej erze wagi ciężkiej, bo zakładam, że już to nie zmierzy się z najlepszymi tej ery, tylko to będzie nowa era, patrząc na to, jak jest prowadzony i tam być może będzie miał swoje argumenty.
No, powiem tak, kiedy komentowałem Knybę, po raz pierwszy zobaczyłem go na oczy, czyli pod koniec 2020 roku na Mistrzostwach Polski w Wałczu. Długo się go nie nakomentowaliśmy z Piotrkiem Jagiełło, ponieważ walka skończyła się szybko kontuzją nosa Knyby Safarianem, finał Mistrzostw Polski Seniorów. Wiedziałem o tym, że to jest chłopak, który przyszedł z lekkiej atletyki, że chyba rzucał dyskiem, fantastyczne warunki, też ten zasięg, oczywiście wszystko tak. No ale to nie spodziewałem się, że będziemy o nim mówić w kategoriach pięściarza zawodowego, który jest w top rank i, prawda, i który wygrywa efektownie pojedynek, po którym jest tak głośno. No ale bardzo, bardzo dobrze, że jest głośno, bo być może sam trochę uwierzy w siebie bardziej, bo uważam, że jest mu to bardzo potrzebne. Tyle oczywiście ważne, żeby się nie zachłysnął i przede wszystkim, żeby nie zachłysnęli się ci, którzy decydują o jego dalszych losach, bo on jest wciąż na etapie uczenia się. Natomiast faktycznie, jeżeli popatrzymy tylko na ten element, prawda, jak się poruszał, jak pracowała jego lewa ręka, w jaki sposób doszło do zakończenia tego pojedynku, jak wyglądała ta cała akcja, po której Lartey padł jak ścięty, no to takie sytuacje zawsze robią wrażenie, zawsze się rozchodzą, zawsze jak pojawia się jakaś taka, powiedziałbym, no trochę nowa twarz o imponujących warunkach fizycznych, no to zawsze możemy troszeczkę ten bębenek, prawda, trochę podbić mocniej. Oby nie za mocno, bo trzeba sobie zdawać sprawę, że to już nie jest ten Lartey, który z którym musiał troszkę dłużej pomęczyć się Dubois. Dubois też już od tego czasu jest kimś zupełnie innym niż był kiedyś. Natomiast ja mówię jeszcze raz, mile mnie zaskoczył, tak nawet napisałem na Twitterze, ponieważ do tej pory, jak komentowałem jego pojedynki już na zawodowym ringu, to wydawał mi się taki nijaki w swoim boksie. Nie wiem, ile w ostatnim czasie wpływ na to miała ta kontuzja prawej ręki, później operacja prawa, bo mówił o tym bólu kostek. I tu faktycznie, zresztą to zdaje się, że również podkreślali amerykańscy komentatorzy to, że chyba jest tylko w porządku z tą prawą ręką. On zresztą sam udzielił kilku wywiadów, w których powiedział zresztą, że nic go nie boli, że wreszcie czuje ten komfort, że może uderzyć mocniej prawą ręką. Ponad 117 kg wagi przy wzroście tam 2,1. To jest dobrze, chociaż on ciągle sprawia wrażenie, że jak mu jeszcze dołożyć te 5 kg powiedzmy mięśni, to czułby się być może pewniej, oczywiście przy założeniu, że nie straciłby szybkości. No i teraz jest moim zdaniem szalenie istotny ten element, żeby teraz nie wylać dziecka z kąpielą. Amerykanie generalnie, jak się obserwuje historię boksu w kategorii ciężkiej, między innymi chyba z uwagi też na ten problem, że no zawsze mieli wspaniałych, zawsze, no to ja mówię tutaj o czasie przeszłym i to wyraźnie w czasie przeszłym znakomitych zawodników kategorii ciężkiej i te grupy, powiedzmy amerykańskie promotorskie, ci wybitni promotorzy, no dosyć szybko rzucali na głęboką wodę. Przykład Michaela Granta, no to niby nie było tak dawno, ale jednak jak spojrzymy, to jednak jest koniec lat 90., początek XXI wieku, rok 2000 przegrywa przez nokaut z Lennoxem Lewisem i tak naprawdę jest po Michaelu Grancie, który miał jeden z najbardziej imponujących warunków fizycznych w historii tej dyscypliny. Także mówię, spokojnie i jest jeszcze trochę czas na naukę i teraz pytanie, no właśnie, żeby miał kogoś takiego, kto go uczy. Zdaje się, że ta taka nieregularna współpraca z Sean George'em chyba mu służy, bo to jednak widać postęp, on naprawdę jest lepszy. Sam zresztą powiedział w wywiadzie z Michałem Koperem, że na przykład no nie ma zbyt często też okazji, jak to się mówi, sparować na przykład z walczącą z odwrotnej pozycji Zhilei Zhangiem, bo wiadomo, że to wszystko zależy od tego, do jakiego zawodnika się przygotowuje, do jakiego zawodnika przygotowuje się Zhang i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wspominał też, że ważne jest, żeby częściej boksować z zawodnikami leworęcznymi, ponieważ kiedyś pięściarzy leworęcznych w ogóle nie było w kategorii ciężkiej. Pierwszym mistrzem świata walczącym z odwrotnej pozycji, choć nienaturalnym mańkuntem, był Michael Moorer na początku lat 90., a dzisiaj faktycznie jest ich troszkę już więcej. A jeżeli jeszcze tutaj przyjdzie kilku zawodników z byłego Związku Radzieckiego, a więc z Uzbekistanu, No mamy Czałowa, no to wiadomo, że to jest taki mańkut o fantastycznych warunkach fizycznych, no to trzeba na takie również sparingi być, na takich zawodników trzeba być przygotowanym. Mam nadzieję, że nie zostanie rzucony teraz na zbyt głęboką wodę, bo to jest szalenie istotne, bo wydaje mi się, że w takim punkcie kariery, jakim jest obecnie Knyba, zbyt głęboka woda mogła być dla niego, oby nie była końcem kariery, bo myślę, że jakiś knockout mógłby zakończyć tutaj całą sprawę. A on ma 28 lat, a więc jeszcze jest, powiedziałbym, biorąc pod uwagę, że jego późne w ogóle zaczęcie trenowania w ogóle boksu, to też jest argument za tym, żeby dać mu jeszcze troszeczkę czasu i dobierać odpowiednio przeciwników. Na pewno nikogo w rodzaju Richarda Torresa na przykład, bo też słyszałem takie głosy. No, myślę, że to mógłby być koszmar stylowy i nie tylko stylowy dla Knyby na tym etapie, bo mówię, za rok, dwa sytuacja może już ulec zmianie, będzie gotowy, mam nadzieję, na zawodników o podobnej, powiedzmy, skali talentu jak Torres i podobnych możliwościach. Mnie cieszy to, że no coś drgnęło w jego boksie, oby drgnęło na stałe i żeby ta poprzeczka była zawieszona coraz wyżej, ale mądrze. Tak jak jest wszędzie w sportach, gdzie się zawiesza poprzeczkę. No nikt nie zawiesza jej od razu 30-20 centymetrów wyżej, chociaż jest taki fenomen skoku o tyczce, który to robi, no ale jest <laughs> jeden jedyny, prawda? Natomiast Duplantis, natomiast generalnie jak się bije rekordy, kiedyś jak Siergiej Bubka bił, to po centymetrze, żeby, ale to tam z innych powodów finansowych. No i to mnie jeszcze raz cieszy, bo mieliśmy olbrzymów, prawda, kilku. Pojawiali się jeszcze w dawnych, dawnych czasach. Później pojawił się, to jeszcze pamiętam, za moich czasów końcówka lat 90., taki Tomasz Zaprzałka na przykład. Facet, który dwa razy wygrał z Mariuszem Wachem. Prawie 2 metry wzrostu, też fantastyczny zasięg. Wydawało się, że on może wyrośnie nam, bo to było później Wach, prawda, wskoczył na taką orbitę najlepszego w Polsce olbrzyma. No ale przyjechało takich dwóch facetów, pamiętam, na zgrupowanie do Cetniewa ze Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj jest, jeden z nich jest kierowcą autobusu bodajże, ale jednocześnie walczy, ma 50 lat, czyli Steve Vukosa, Mańkut, oraz Austin, ten, który później wygrał w pierwszej rundzie z Andrzejem Gołotą. Tam Andrzej Gołota w Chinach doznał też przy tym kontuzji. I oni tutaj porozbijali na tym obozie w Cetniewie, na sparingach <laughs> naszą kadrę w wadze super ciężkiej, między innymi Tomka Zeprzałkę również. Pojawił się Aleksander Stawilej, 2 metry, fajną walkę stoczył z Frazierem Clarkiem na Mistrzostwach Europy w Charkowie, później jakiś tam, mówiono, przypadkowy knockout, nieważne, no i właśnie po Stawireju, prawda? A więc to trzeba uważać, że tylko, że mam nadzieję, że już taką tą smugę cienia, biorąc pod uwagę już jego bilans w boksie zawodowym, Knyba ma za sobą, no ale wiadomo doskonale, że w tej kategorii w boksie zawodowym niebezpieczeństwa czyhają na każdym kroku.
Czyhają na każdym kroku, a z Tomaszem Zepszałką, bo to też sprawdzałem jeszcze właśnie tych zawodników, którzy gdzieś tam zniknęli z radaru w ostatnich latach. Bardzo ciekawy tutaj epilog, który go zaprowadził do fotografii. To jest teraz zawodowym fotografem, robi naprawdę świetne zdjęcia, nie tylko ślubne. Także to też pokazuje, jak w nieoczekiwane miejsca potrafi ta przygoda z boksem często zaprowadzić i co też często się wydarza po tym, kiedy ta kariera ringowa się kończy. Ale mamy nadzieję, że Damian Knyba jednak w tym boksie ugra więcej i myślę, że tutaj rzeczywiście ta następna walka, te następne dwie walki, one są kluczowe, bo z jednej strony już wiemy też, jaki jest ten model toprankowy. To jest model, który zakłada prędzej czy później jakąś weryfikację. No tutaj cały ambaras w tym, żeby to nie była weryfikacja zbyt mocna, bo tak jak tego Richarda Torreza, to zdaje się, że trener Sean George wywołał, że absolutnie nie ma problemu, może być taka walka. Ja bym takiej walki jednak nie chciał. Na pewno nie w najbliższej perspektywie. Wydaje mi się, że są lepsi przeciwnicy, którzy też dobrani do Damiana Knyby więcej nam o nim powiedzą. Tutaj bym wskazał na przykład Kingsleya Ibeha, takiego wielkiego, potężnego byczka, ale jednak ograniczonego dosyć boksersko, z którego Jared Anderson robił przybory. On od porażki z Andersonem tam ma całkiem ładną serię zwycięstw, teraz zdaje się bilans 14-2. Myślę, że to był taki twardy zawodnik, ale jednak dosyć prymitywny, z którym zestawienie sporo by nam o Damianie powiedziało. No jest jeszcze ewentualnie Jerry Forrest, dużo mniejszy zawodnik, którym ten bilans ma trochę gorszy, ale wydaje się, że Forrest to też jest, kiedy mu się chce, to może być takim zawodnikiem, który też nam jakąś formę weryfikacji da. A jak myślimy o takiej walce powiedzmy 50 na 50, zestawienie prospektów top rankowych, no to ja bym chciał jednak najbardziej chyba dla Damiana Knyby Antonio Mirelesa, tego zawodnika, który po ostatnim remisie właśnie mu mija rok nieaktywności, wciąż ma zero w rekordzie, nie przegrał żadnego pojedynku, ale ten rekord rzeczywiście i te jego akcje, one nie wzrosły w ostatnim czasie. To by była walka dwóch gigantów w ogóle, dwóch facetów, którzy mają ponad 2 metry wzrostu. Jeśli chodzi o zasięg, to tam Damian Knyba zdaje się minimalnie ma nad Mirelesem przewagę, ale to byłby zawodnik moim zdaniem do pokonania. To byłby zawodnik, którego pokonując Damian Knyba też mógłby się znaleźć w innej, w dużo lepszej pozycji, ale tu rzeczywiście myślę, że nie ma się co spieszyć. Pytanie tylko, czy Top Rank się nie będzie chciał spieszyć. Mam nadzieję, że nie, że pozwolą mu się spokojnie budować, bo wydaje się, że ten kierunek, to wszystko, co pan powiedział, się zgadza, że rzeczywiście ten postęp jest, jak się te problemy zdrowotne nie będą przytrafiały, to myślę, że Damian Knyba szybko stanie się zawodnikiem numer 1 w polskiej wadze ciężkiej. Być może już nim jest, bo ten ranking BoxRecowy, ja bym się w ogóle nie przywiązywał do tego, że tutaj Andrzej Fonfara jest numerem 1, bo jednak ciężko Andrzeja Fonfarę traktować po tej długiej przerwie i jednej walce na powrót jako zawodnika wagi ciężkiej, więc to jest taka bardziej luźna zabawa, natomiast te nadzieje, które możemy wiązać, no to niewątpliwie jeśli chodzi o Amerykę, to Damian Knyba w Polsce, Kacper Meyna, który też jednak trochę z tego uderzenia, mam wrażenie, wypadł. Zresztą mówiło się o walce Meyna-Knyba, która też byłaby całkiem ciekawa, ale wydaje się, że w tym momencie jest mało realna.
No właśnie, to będzie bardzo wiele zależało, ale jak widać, nawet jak się ma kogoś takiego jak, jeśli chodzi, mówię znowu o Amerykanów, już nie będę mówił oczywiście o Grancie, bo powiedziałem, ale weźmy Jareda Andersona. Jest ten problem, a więc jeżeli już robi te kroczki takie i troszkę wspina się wyżej, do tego dochodzi kontuzja, jest ta długa, prawie 11-miesięczna przerwa, no to też no nie można gościa topić zupełnie niepotrzebnie, tym bardziej, że wydaje mi się, że jeżeli jeszcze wygra, to nie oznacza, że ma wychodzić do ringu z kimś, kto przewróci się w pierwszej rundzie po pierwszym ciosie, bo pamiętam w Polsce, no pamiętam sam w Mrągowie, nawet to na pewno to była przyjemność do komentowania, no bo walki praktycznie nie było. Przyjechał Gruzin, nie wiem czy autobusem, czy autostopem, natomiast walka <laughs> skończyła się w pierwszej rundzie po pierwszym ciosie. No to takie walki przecież też tak naprawdę poza tym tak zwanym rekordem BoxRecu nic nie dają. Nie dają tak naprawdę żadnego doświadczenia. Tu nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby dać rywala rozsądnego i wydaje mi się, że ten Lartey był bardzo dobrym wyborem. Duże chłopisko, ma gdzieś tam kilka walk z zawodnikami znaczącymi, zawsze to można dobrze sprzedać. Wiadomo, że kiedyś potrafił uderzyć, no w tym tutaj też parę razy machnął ręką, troszkę tam podrapał, można powiedzieć, rękawicą twarz Knyby, ale tam żadnych oczywiście uszkodzeń nie było. No i przede wszystkim przypominał taki wielki bokserski worek, no, który można było spokojnie okładać i w pewnym momencie bardzo fajny timing tego uderzenia i knockout. To zawsze wygląda dobrze, to się dobrze sprzedaje, a przede wszystkim, żeby się dobrze coś sprzedawało, to jest szalenie istotne w zawodowym sporcie, jakim jest boks zawodowy.
Zresztą to widzimy po liczbach, bo te liczby się zgadzają, jeśli chodzi o wyświetlenia, to naprawdę poszło szeroko, więc to też jest kolejna rzecz, która nas cieszy. Będziemy śledzić oczywiście karierę Damiana Knyby. Kolejna walka w 2025 roku, to ma być jakoś na samym początku. Czekamy na więcej informacji, oczywiście będziemy o tym rozmawiać. Zobaczymy, jakiego rodzaju to będzie walka. Myślę, że to będzie jednak półeczka wyżej od Lartey, ale może nie tak wysoka jak powiedzmy właśnie wspomniane Ibeh, czy Forrest, czy Mireles, czy inni zawodnicy gdzieś tam uważani za prospektów związanych luźno z grupą Top Rank. Przechodząc teraz do takich rzeczy, które dzieją się gdzieś tam na szczycie, klaruje nam się powoli sytuacja z tą lutową galą. Wiadomo, że nie będzie tam Anthony'ego Joshua, nie będzie tam rewanżu Joshua Dubois, czyli wydaje się, że jednak Anthony Joshua posłuchał Eddiego Hearna i postanowił czekać na to, co wydarzy się w grudniu w walce Fury'ego z Usykiem. Czy to dobrze, czy to źle, no można się pewnie długo zastanawiać, natomiast
No ale z punktu widzenia biznesowego logiczne.
logiczne, tak. Natomiast szkoda, że tej walki nie będzie, bo wydaje się, że tutaj ten natychmiastowy rewanż też miałby swój oczywiście urok, ale tego rewanżu nie będzie. No jest pytanie, kto będzie rywalem Daniela Dubois. Zgłosił chęć, wyrwał się właściwie przed szereg Joseph Parker, którego nie ma w rankingu, no bo on jest tymczasowym czempionem organizacji WBO, więc nie może być w rankingu IBF, no ale wiemy, że nie takie czary się w boksie działy, to się wydaje dosyć łatwe do załatwienia, jeśli powiedzmy się zrzeknie tego tytułu interim, który tam też jest ciekawy, bo przecież jeszcze ma w kontrakcie klauzulę rewanżu Zhilei Zhang, więc tutaj może być ta transakcja wiązana typu oddanie pasa Zhangowi, czy do walki Zhanga powiedzmy, kosztem tego, żeby walczyć z Danielem Dubois. Frank Warren stwierdził, że to jest bardzo ciekawy rywal pod kątem tego, kto mógłby się spotkać z Danielem Dubois w lutym. Jak patrzymy na ranking, no to tam są jeszcze takie nazwiska, patrząc od góry, Kabayel, Bakole, właśnie Zhang, Frank Sanchez, Ajagba, Joshua, Hrgović, Chisora, Otto Wallin, Fabio Wardley, Jared Anderson, Guido Vianello i Justis Huni. No to jest jakby komplet w tym momencie zawodników, których można brać pod uwagę w kontekście tej walki z Danielem Dubois. Jak pan myśli, jakiego rodzaju to będzie walka dla Daniela Dubois?
No sam jestem ciekawy, bo tak oczywiście upadł też na lód chyba ten pomysł rewanżowego meczu między promotorami, prawda?
Tak.
5 na 5, 5 na 5, natomiast, ale na pewno się odbędzie, tak myślę, że się odbędzie i wówczas będą prawdopodobnie mogą być takie ciekawe też super zestawienia. No, to jest o tyle interesująca historia, że dzisiaj u samego Warrena w Queensberry jest tylu zawodników kategorii ciężkiej, <laughs> że tam można robić osobne, prawda, osobne gale kategorii ciężkiej tylko z udziałem tych zawodników tej grupy. Także to jest niesamowita w ogóle sytuacja, że nagle wyrosła, no potęga to może za duże słowo, ale no ja, jednak tak, w jakimś sensie tak, no bo przecież jest i Fury, jest i Wardley, no jest tam, jest młody Itauma, no właściwie i młodzi, i starzy, i tacy, i tacy, także no, sytuacja nieprawdopodobna jest ten Dubois wciąż bardzo młody, a jednocześnie no, objawienie po tym wszystkim, co działo się wcześniej. Ja najbardziej bym chciał walki oczywiście, ale moim zdaniem do niej absolutnie nie dojdzie, to jest walki Bakole z Dubois. Ale no to chyba ryzyko tutaj jest, bo właściwie Bakole niczym nie ryzykuje, tak naprawdę, bo a natomiast myślę, że jednak Dubois w tej sytuacji, jakiej się znalazł, szczególnie po tym efektownej wygranej z Joshuą, no to on już jest w takiej, on jest, może się szykować do skoku na ogromną kasę, prawda? Na wielkie pieniądze i na te, on, ktoś by powiedział, dobrze, teraz wezmę trochę słabszego, a później poczekam właśnie, co się wydarzy 21 grudnia w walce Fury Usyk, czy ewentualnie później ktoś tam się dogadywał, no ale ja jestem mistrzem, a nie Joshua, tak? To ja Joshua znokautowałem, a nie on mnie, a więc jakby z logicznego punktu widzenia, a wiadomo, że pozycja Warrena jest bardzo mocna u Turkiego Alalszyka, tak przynajmniej na to wygląda, prawda, że on tam ma mocną pozycję, a Alalshikh raczej, jeżeli już się angażuje w jakąś walkę, no to chciałby robić naprawdę walki dobre, mocne, bo jak podpisuje kontrakt z Naoyą Inoue, to wprawdzie nie kategoria ciężka, <laughs> super kogucia, ale już myślę o takich walkach jak Inoue z Tankiem Davisem, prawda, czy Łomaczenką, czy z kimś, no jakieś wielkie zderzenia tych małych mistrzów. To też jest ciekawe, to tym bardziej będzie chciał cały czas tych dużych zderzeń w najwyższej kategorii. No i z drugiej strony ewentualnie taka brytyjska, ale walka, no pytanie to, bo ta gala będzie w Rijadzie, prawda, w lutym.
Tak, tak.
Ona będzie w Rijadzie. No to podobałoby się tam chyba wszystkim taka walka Wardley Dubois. Tylko czy <laughs> to na to pójdzie?
No właśnie, ale wydaje mi się, że to jest taka walka paradoksalnie teraz patrząc na interesy Franka Warrena, bo też zgadzam się, że na przykład Bakole nie dostanie takiej propozycji w dobrowolnej obronie, nikt mu nie tak, będą go woleli raczej przepuścić przez ten eliminator z Kabayelem.
Dlaczego nie? No bo to mógł, ja nie mówię, że on by na pewno to wygrał, ale to mógłby być prezent zbyt cenny.
Tak. Ale to jest zbyt duże ryzyko w tej sytuacji. Lepiej zrobić taką walkę, myślę, z punktu widzenia Warrena z jakimś zawodnikiem, żeby ten tytuł został w domu ewentualnie, ale żeby mimo wszystko Daniel Dubois był faworytem.
No właśnie.
No i tu wydaje się, że Wardley, który jest na fali po tym ostatnim nokaucie na Clarku, też by pasował. I to by była walka, którą się świetnie oglądało. Też jestem przekonany, że to by była po prostu taka ringowa rozruba. Bardzo dobra walka. Najbezpieczniejszym wyborem, tak patrząc na tę całą piętnastkę, wydaje mi się, że jest Guido Vianello i to też jest walka, którą jestem sobie w stanie wyobrazić, bo Vianello jest związany z Top Rank, Warren z Bobem Arumem też od lat raczej dobrze żyją, także też jestem w stanie zwizualizować sobie taką bezpieczniejszą walkę dla Daniela Dubois, ale jednak tak patrząc na te wszystkie kandydatury, wydaje się, że najwięcej sensu ma Wardley jednak.
No tak, dlatego że walka z Vianello, mimo że i tak mnie mile zaskoczył, prawda, w tych ostatnich swoich pojedynkach, że jednak pokazał coś więcej, niż od niego oczekiwałem i do czego nas troszeczkę przyzwyczaił wcześniej, takiej bezbarwności pewnej w tej najcięższej kategorii. Pokazał, że też ma duszę takiego no, gladiatora, jak ma się taki przydomek, to trzeba od czasu do czasu przynajmniej do niego nawiązać. Ale moim zdaniem walka Vianello Dubois dzisiaj na tym etapie nie wywołałaby takiego zainteresowania jak właśnie pojedynek Dubois z Wardleyem.
No właśnie, bo też musimy wziąć pod uwagę, że to jednak mówimy o main evencie dużej gali, jednak taka walka z Vianello to nie jest, Vianello jeszcze chyba nigdy w main evencie nie boksował takiej naprawdę dużej gali, co dopiero go rzucać na tak głęboką wodę, to też musi być nazwisko, które spełnia ileś kryteriów, no i tutaj...
Pamiętaj jeszcze, Kasper, jeden skasował w sposób niesamowity mistrza olimpijskiego i zawodowego mistrza świata, prawda, eksa, a drugi medalista olimpijskiego i to w sposób makabryczny.
Tak, także zobaczymy, co nam przyniesie tutaj przyszłość. Wydaje się, że ten termin luty 2025 roku jest bezpieczny. Znając Franka Warrena i też ten zapał, który ma od jakiegoś czasu, jeśli chodzi o organizację gal bokserskich, wydaje się, że tutaj nam coś wysmaży ciekawego. Ta walka raczej nie zawiedzie. A kończąc te nasze dzisiejsze rozważania wokół wagi ciężkiej, no też o takim sensacyjnym powrocie kilka zdań na koniec. Zapowiedzianym powrocie, tym powrocie, który został nawet wpisany do BoxReca. Proszę sobie wyobrazić, że 51-letni Ike Ibeabuchi po ponad ćwierć wieku ma wpisaną kolejną walkę. To ma być powrót z bardzo słabym przeciwnikiem pochodzącym z Egiptu. Walka ma się odbyć jeszcze w tym roku i to już całkiem niedługo. Przyznam szczerze, że na początku jak to zobaczyłem, myślałem, że to żart, ale 7 grudnia rzeczywiście z Farukiem Abbasem, zawodnikiem z bilansem 4 wygrane, 10 porażek, 47-latkiem, o którym no nigdy nie słyszeliśmy, bo nie mogliśmy słyszeć. Coś takiego ma się odbyć i ten Ike Ibeabuchi, o którego powrocie do boksu się mówiło wiele razy. To ja pamiętam jeszcze, to był chyba rok 2015 czy 2016, kiedy był taki pomysł, żeby go zestawić z Andym Ruizem. To był jeszcze Andy Ruiz, który długo przed walką z Anthonym Joshuą, to miał być jakiś undercard dużej walki Manny'ego Pacquiao. To się wtedy nie wydarzyło, a wtedy się wydawało, że jest za późno. No to co powiedzieć teraz?
No właśnie, pytanie, nie wiemy do końca, w jakim jest generalnie stanie, prawda, Ike Ibeabuchi, bo to człowiek, który ma z sobą przejścia natury psychicznej, także czy to jest gość, który, jak on w ogóle fizycznie wygląda, i to nawet nie tylko zewnętrznie, tylko w ogóle, co sobą dzisiaj prezentuje od tej strony, bo jego boks był oparty na tej fizyczności w dużej mierze, kiedy tam siał ten terror, pamiętamy doskonale w kategorii ciężkiej i sobie wiele obiecywaliśmy po kolejnych walkach, które gdzieś tam miały nastąpić, prawda, w przyszłości, po tym jak wygrał przed czasem z Byrdem, jak po tej niesamowitej walce pokonał Tuę, prawda, na punkty. Natomiast dzisiaj 51-letni, no wiek oczywiście nie o wszystkim świadczy, no bo za chwilę będzie ten 58-letni Mike Tyson, ale to jest temat na osobne oczywiście opowiadanie. Natomiast no przecież pamiętamy doskonale już nie tego prawie 46-letniego Foremana, który znokautował Michaela Moorera, ale wcześniej tam obrywał zdrowo. Ale na przykład ja ciągle nie zapomnę tego Foremana 49-letniego, który wygrał, ale go oszukali w walce z Shannonem Briggsem, który był wtedy połowę od niego młodszy. Także i to też był facet, który miał papiery na to, żeby być wielkim bokserem. No i w jakimś tam sensie nim był, mówię o Shannonie Briggsie, a więc to jest fenomen, był. Natomiast czy nie wróżę tutaj, żeby wrócił i zrobił coś więcej w boksie Ike Ibeabuchi, bo wydaje mi się, że wszystko, co miał, to już gdzieś tam na swoje własne życzenie, czy też choroby, która go w pewnym momencie dotknęła, jednak stracił.
No właśnie, ja obejrzałem nawet z ciekawości wywiad z Ike'em Ibeabuchim, z którym się łączył taki mniej znany brytyjski kanał. No i tak jak na taką 20-minutową rozmowę, no to nie widać jakiś, żeby tam było coś niepokojącego. Wydaje się być w dobrym miejscu, no ale czy powrót na ring po tylu latach przerwy, po tylu wydarzeniach, które się tam gdzieś rozegrały w tle, czy to jest dobry pomysł? Mam spore wątpliwości, no zresztą rozmawialiśmy o tym wiele razy, no w pewnym wieku trzeba wiedzieć, kiedy powiedzieć dość i to jest dosyć szokujące, że Ibeabuchi miałby stoczyć kolejny pojedynek, tym bardziej, że pamiętamy te wszystkie rzeczy właśnie, które się działy wokół jego psychiki, które doprowadziły go tak naprawdę do tego, że on z tego boksu zniknął.
Ale dobrze, masz 51-letni Ike Ibeabuchi, wygrywa tą walkę, powiedzmy, do której dojdzie w Egipcie, no i co? I później spotyka się z prawie 60-letnim Oliverem McCallem?
Który też wraca i to ma wpisaną walkę za 2 tygodnie już ze Stacey'm Frazierem.
No właśnie.
To też jest, jeden ma 59 lat, McCall, jego rywal ma mieć 54. Nie wiem, czy to nie jest najstarsze zestawienie w historii takie sankcjonowane. Jeśli dojdzie do skutku, pamiętamy, że kilka walk Olivera McCalla już było tak w ostatniej chwili odwoływanych w tym późnym etapie kariery.
No właśnie i teraz może powstanie jakaś liga seniorów.
No kiedyś Mariola Gołota, zdaje się, mówiła, że tutaj dla męża propozycję otrzymywała i ktoś miał taki pomysł, żeby tutaj sowicie opłacić starszych panów i stworzyć taką bokserską ligę legend. Do tego zdaje się nie doszło, chociaż widzieliśmy walkę przecież Evandera Holyfielda, która się skończyła dramatycznie, której nie chcieliśmy oglądać, tak na dobrą sprawę. Zaraz zobaczymy Mike'a Tysona w starciu z Jake'em Paulem, więc no coś jest chyba na rzeczy, niestety. Ale tutaj to podajemy to bardziej jako taką ciekawostkę. Myślę, że o Ike'u Ibeabuchim jeszcze kiedyś porozmawiamy, bo to była niesamowita kariera. No i ta walka z Tuą, no coś niezwykłego. Każdy fan boksu powinien to obejrzeć i spróbować wypunktować, bo to jest jedna z najtrudniejszych walk do punktowania moim zdaniem z ostatnich lat.
No właśnie, a więc absolutnie do takiej ligi seniorów jednak mimo wszystko nie namawiamy, bo to jest jednak dyscyplina wyjątkowego ryzyka, sporty walki generalnie, a myślę, że boks w szczególności, co udowodniły wszelkiego rodzaju badania na przestrzeni lat, a więc traktujmy tylko jako takie epizodyczne historie i miejmy tylko nadzieję, że nie do końca będą to jakieś wielkie, poważne bokserskie wojny.
Oby tak właśnie było. Jeszcze się pochylimy na pewno w najbliższych dniach nad tematem walki Mike'a Tysona z Jake'em Paulem, bo tam mamy też bardzo ciekawą kartę, o której zdecydowanie warto dłużej pogadać. No i też o tym, czym jest ta walka. Tak w ogóle jaka bestia się obudziła w Mike'u Tysonie, bo tutaj też takie głosy się pojawiają. O tym więcej już wkrótce. Za taki dzisiejszy mały kącik wagi ciężkiej bardzo dziękujemy. Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.